Dawno temu, zanim ludzie nazwali rzeki i odważyli się wchodzić w głąb mokradeł, woda należała do istot, które nie były ani żywe, ani martwe, ani dobre, ani złe. Szeptano o nich wiele imion, ale najczęściej mówiono Rusałki. Były piękne, tak piękne, że nawet księżyc zdawał się blednąć przy ich blasku. Skóra gładka jak jedwab, włosy długie, splątane z sitowiem, błyszczące kroplami wody jak rosą o świcie. Ich oczy miały barwę rzek zielone, szare lub głęboko czarne, bez dna. Ale w tej piękności kryło się coś niepokojącego. Mówiono, że każda Rusałka była niegdyś kobietą, która zginęła tragiczną śmiercią utopiona, zdradzona, zapomniana. Dusze takie nie mogły odejść dalej i zamiast tego stapiały się z wodą, stając się czymś nowym istotami wiecznymi, pięknymi, niepocieszonymi i głodnymi. Głodnymi czego? Życia, które utraciły. Ciepła, którego już nigdy nie zaznają. Dlatego wabiły. W noce, gdy mgła ścieliła się nad wodą, z toni dochodził ich śmiech dźwięczny jak dzwonki, ale zimny jak prąd rzeczny. Czasem śpiewały pieśni tak tęskne, że serce pękało każdemu, kto je usłyszał. Młodzi mężczyźni, którzy zapuścili się zbyt blisko brzegu, widzieli je, jak czesały włosy w blasku księżyca lub tańczyły w wodnej kipieli. Każdy, kto dał się zwieść ich pięknu, był stracony. Podchodził bliżej, wyciągał rękę, a wtedy rusałki chwytały go z siłą, której nikt by się nie spodziewał po tak kruchych istotach. Wciągały go pod wodę, oplatając swoimi zimnymi ramionami. Mówiono, że nie topią z nienawiści, lecz z desperackiej potrzeby poczucia bicia czyjegoś serca po raz ostatni. Kradły oddech, a potem puszczały ciało, które woda oddawała dopiero po kilku dniach. Starzy ludzie ostrzegali, by w pobliżu rzek i jezior nosić przy sobie piołun, jego gorzki zapach miał odstraszać wodne panny. Ale najpewniejszą obroną był strach i szacunek. Bo rusałki wciąż tam są. W każdej rzece, w każdym jeziorze. Czekają w ciszy, aż ktoś zapomni o starych przestrogach i podejdzie zbyt blisko, by spojrzeć w ich piękne, głodne oczy.